Po 1989 roku zbyt łatwo przyjęliśmy za dobrą dewizę słowa tu obecnego pierwszego prezesa Sądu Najwyższego pana profesora Adama Strzembosza i środowisko samo się oczyści. Nie oszukujmy się, nie oczyściło się. Sądy komunistyczne skazały na karę śmierci ponad 3000 polskich patriotów. Do końca lat 80. wydawano bardzo surowe wyroki na przedstawicieli demokratycznej opozycji. A mimo to zaledwie jeden sędzia został usunięty z zawodu. W stosunku do 42 sądy dyscyplinarne odmówiły podjęcia postępowania. Wobec 5 sędziów sprawy zostały umorzone lub ich uniewinniono. Ustawa z 1998 roku, która miała tę kwestię rozwiązać, została przez środowisko zbojkotowana. Tolerancja wobec dużych win prowokowała bezkarność win małych. Nie chcę już wspominać nieszczęsnych słów o nadzwyczajnej kaście, ale ten sposób myślenia położył się cieniem na decyzjach sądów dyscyplinarnych. 41% decyzji kończących się odstąpieniem od wymierzenia kary, o uniewinnieniu, o umorzeniu postępowania. A przecież można było te sprawy rozstrzygnąć w inny sposób. Niedawno miałem przyjemność spotkać się z sędziami z Holandii i jeden z moich rozmówców przekazał mi informację, iż w ciągu ostatnich 30 lat zaledwie 5 postępowań dyscyplinarnych było prowadzonych w Holandii. Na moje pytanie, dlaczego tak mało, ów sędzia odpowiedział, jeżeli nasi sędziowie mają coś na sumieniu, po prostu odchodzą. Gdybyśmy mieli, szanowni państwo, takie standardy, niepotrzebna byłaby żadna reforma.